Cześć! Mam ochotę pohodować dzieciaki, więc zrobimy to dzisiaj w dwóch rodzinach. Tak myślę. Fabian nawet chce mieć dziecko, Uma raczej nie, ale w sumie u wiedzowych simów to ja rzadko widuję w ogóle to y, pragnienie. Jeśli nie założenie rodziny, to zdecydowanie najczęściej występuje ono u simów z bogactwem, z tego co zauważyłam. No i Fabian właśnie takim simem jest, więc to ma sens. Będziemy jeszcze wchodzić też do herbatników i prawdopodobnie robić dziecko Ann i Peterowi. No i Peterowi musiałam zmienić, tak jak ustaliliśmy na live'ie w sto osiemdziesiątym odcinku, geny, żeby miał faktycznie rude włosy, bo wiadomo, miastowy to ma jakieś tam dziwne rzeczy w tych genach, no nie? Że wygląda totalnie jak rudy, rude brwi, wszystko, to musiałby sobie na, naprawdę skubaniec super skutecznie zafarbować te włosy, <laughs> bo genetycznie miał brązowe. A też argumentem za Peterem trochę było to właśnie, że ma rude włosy i że ten rudy gen będzie mógł gdzieś tam się utrzymać w kwitnących wzgórzach. I bardzo bym chciała, żeby oni mieli rude dziecko, a N ma w recesywnych blond, jakby co, a nie rude. Więc nie byłoby w ogóle takiej możliwości i gdyby nie to, że sprawdziłam na SimsWiki, bo coś gdzieś albo wy coś napisaliście, albo mnie coś nagle w głowie zaświtało, że on może mieć inny kolor, to bym kręciła i kręciła i ciągle wychodziłyby brązowe albo blond, no nie? No ale już jest to zmienione. W ogóle jeszcze przed y, rozpoczęciem tutaj, y, w ogóle włączeniem gry, chciałam jeszcze zrobić parę rzeczy i stwierdziłam, że nie będę włączać gry, bo muszę jeszcze wejść do Simpe i jeszcze zmienić tego Petera. No i jak weszłam, to tam zaczęłam go szukać, przypomniało mi się, że on już nie jest Peter Sims, tylko Peter Tetherton. I wtedy dotarło do mnie, że ja już miałam ten ciąg myśli i że ja już zmieniłam mu to jakiś czas temu. <laughs> Także byłam pewna, że muszę to zrobić, a to już było zrobione tydzień wcześniej chyba. Tylko jak to robiłam, to Kacper przyszedł i zaczął mi coś opowiadać i ja po prostu to robiłam tak bardzo mechanicznie, na, na tyle, że zupełnie zapomniałam, że w ogóle to robiłam. Jestem w stanie zrobić to mechanicznie, jeśli chodzi o blond i rude włosy, bo pamiętam, jakie są kody, dlatego że trójka w mojej głowie jest żółta, więc pamiętam, że to są blond, a czwórka w mojej głowie jest czerwona i dlatego pamiętam, że to są rude. <laughs> Jeśli chodzi o jedynkę i dwójkę, to musiałabym dla pewności sprawdzić. Wydaje mi się, że jedynka to są czarne, a dwójka to brązowe, bo tak one lecą po kolei w kas, ale tak, tak mi się wydaje, że tak lecą po kolei w kas, bo to właśnie jakby z tego te kody są, no nie? Z tej kolejności. Uma jeszcze jest w ogóle w robocie, ona przecież tak, ona w oceanografii, więc o jedenastej wróci i... A nie, nie będzie musiała iść spać. E, to dobrze, to wtedy zrobimy dziecioka. Heliantus i Oliver nie są najlepszymi przyjaciółmi, a rozumiem, że byli, okej. Ale wiadomo, że B F F to na zawsze zostaje. Oliver, ty się zaraz zesrasz. Tylko jeszcze na tego dzieciaka dobrze by było zarobić, bo pokój pusty. W tym momencie stać nas może na kojec i nic więcej. Poza tym, no za jakieś trzy dni rachunki będą, więc też na te rachunki dobrze by było pozbierać. No oni tutaj mają teraz um, taką sobie sytuację przez ten dom nowy. A jeśli u was też nie jest za dobrze w tym momencie finansowo, ale bardzo chcielibyście mieć jakąś grę, to zapraszam do rozdania comiesięcznego z Mertą na Instant Gaming. Jeszcze w tym miesiącu nie mówiłam o rozdaniu, więc szybka instrukcja. Trzeba założyć konto, żeby zgłosić się do rozdania. I tutaj wybieramy sobie jakąś grę. Tutaj są na start podpowiedzi, ale możemy sobie wpisać na przykład Sims cztery Lic i licealne lata można sobie wygrać. Cokolwiek, co tylko pojawi się tutaj na liście, jest dostępne w magazynie Instant Gamingu i to po prostu możecie wygrać. Nie będzie takiej możliwości, że nagle tej gry nie będzie i nie dostaniecie jej. I jeśli będziecie obserwować mnie i Instant Gaming na różnych socjalkach, to zwiększacie swoją szansę. Polecam i powodzenia. A dla tych, których stać, ale woleliby kupić taniej, to zapraszam do sklepu. Można dorwać czy Simsy, czy nie Simsy, ogólnie gry w fajnych cenach, czasami naprawdę z dosyć dużą obniżką. Pamiętajcie, żeby zaznaczać w magazynie, żeby potem się nie zawieść, że tej gry jednak nie ma. I szczególnie polecam Instant Gaming w kwestii Sims trzy, bo na, za naprawdę fajne ceny można tutaj e, sobie kupić. Jeśli macie taki problem, że gra wam się nie chce zainstalować, bo wyskakuje wam błąd na Originie, to to nie ma nic wspólnego z Instant Gamingiem i w ogóle źródłem gry, tylko po prostu Origin się zesrał i podobno pracują nad tym. W ogóle Origin teraz w wielu kwestiach nie działa niestety, także jeśli zależy wam na czasie, to zainstalujcie sobie E A App, tę nową aplikację, która ma kiedyś tam w przyszłości zastąpić Origina. Na niej podobno wszystko bez większego problemu działa. I tyle, wracamy do gry. Dobra, na razie Fabian chce zdobyć punkt logiki, bo oczywiście potrzebuje go do pracki. Czy wy macie jakieś szachy? Obawiam się, że chyba nie. A, jeszcze samochodziki kupujemy. Kurczę, może, może dla tego dzieciaka odpuszczę te samochodziki, bo jeden kosztuje chyba sto, więc to jakby w kontekście kupowania rzeczy dla dziecka, to akurat sto simoleonów, simoleonów to jest dosyć dużo. Um, już można sobie za to spokojnie kupić jakieś tam klocki. Piesio oczywiście na oknie siedzi.
Clem uh, Zasnurdi Knipus Dorni Bara.
Co on tam tak wypatruje? Czy on coś widzi przez ten witraż w ogóle? O, tiu, <laughs> siema. Czy ta samotność kiedyś minie? No Uma specjalnie dużo nie zarabia, yy, więc hmm, no będziemy mieli tak ten, ten jeden dzień na to, żeby jeszcze zarobić, ale Megan w sumie sporo zarabia, nie? Łe, jak Megan tutaj dziewięćset osiemdziesiąt przyniesie nam, to w ogóle żaden problem. Jeszcze Oliver czterysta pięćdziesiąt trzy też dzisiaj, yy, więc na spokojnie. O Jezus, naprawdę. No bardzo dobrze, że ścielisz to łóżko. To jest, to jest wasza sypialnia? Czy dziadów? Nie, to jest wasza, bo przecież zaczynałam tutaj o szóstej tam pięćdziesiąt czy coś i Oliver dopiero co wstawał tam na górze. Um, no dobrze. Czy jak pogadają na łóżku, to jej się to...
Kreta Burn Baga Ava.
Nie, nie spełni jej się to jako rozmawianie z nim. No dobra, potem możecie sobie pogadać.
Okej. W ogóle wczoraj pod prysznicem <laughs> do mnie dotarła jedna rzecz. Uma, wydaje mi się, no są te różnice płciowe dosyć duże, no nie? Ale wydaje mi się, że ona ma ten sam schemat twarzy co Peter. Jestem prawie pewna, że to jest ten sam. A Fabian z kolei ma pewne cechy podobne do N, bo oni są oboje szpadlowi. Więc mogłoby wyjść tak, że te dzieci będą miały na przykład identyczne twarze. I przypomniał mi się aż przypadek w moim starym Miłowie, gdzie wydaje mi się, że to był Flax Newson i Melen Pleasant, którzy mają praktycznie identyczne twarze. To, że mają tam kształt oczu Daniela Przyjemniaczka, jak prawie wszyscy potomkowie Daniela Przyjemniaczka w tamtej rozgrywce, to akurat okej, jakby to totalnie pochodzi od jednej osoby, to jest ten jeden i ten sam gen, ale jeśli chodzi o nos, kształt twarzy, to to już wyszło przypadkiem, bo analizowałam sobie to, jak to przebiegło i to jest niesamowite, że oni są naprawdę mega, mega podobni do siebie, a większość z tego to nie są w ogóle wspólne geny. No i tutaj mogłoby być podobnie. <laughs> Dobra, kupię parę rzeczy dla dziecka i zobaczę, czy jeszcze będzie was stać na szachy. Czy są obecnie jakieś małe dzieci, żebym mogła ym, jakoś zadbać tutaj o wyrównanie płciowe, co mi się ostatnio jakoś nie udaje. Dobra, jak stać nas na szachy z jednym krzesłem, to już jest i tak nieźle. Czy w tym korytarzu na górze nie ma światła? Serio? <laughs> Dobra, kiedy indziej. Jak Oliver, o właśnie, wróci, to będzie na drugie krzesło i będzie na światło, wszystko kupimy. Te krzesła takie niezbyt ładne, ale potem naj- najwyżej wymienimy sobie na inne. No i możesz iść spać. Z małych dzieci jest Willow, ale ona w sumie zaraz będzie dzieckiem już takim szkolnym, więc jej raczej nie powinnam za bardzo liczyć do puli e, takich nowych dzieci, powiedzmy. Więc myślę, że najlepiej będzie wystartować od chłopca. Taką bazą moją zazwyczaj jest chłopiec, że, że robię najpierw chłopca, potem dziewczynkę, potem znowu chłopca, potem znowu dziewczynkę i tak próbuję to na przemian robić zazwyczaj. Wiadomo, że w przyszłości to wszystko może zupełnie inaczej potem się ułożyć, e, bo no, to nie jest tak, że potem tego chłopca z tą dziewczynką i tego chłopca z tą dziewczynką będę łączyć, bo albo ktoś może okazać się homo, albo bi, albo w ogóle nie pasować do siebie, patrzę bardzo na chemię przecież i tak dalej, ale daję sobie taką bazę, żeby jakby co mieć balans po prostu. No i jeszcze ta łazienka na górze by się przydała, jak będzie tutaj pięć osób mieszkać, to no w rzeczywistości pięć osób i jedna łazienka to nie jest tragiczny ym, układ, ale w Simsach pięć osób i jedna łazienka to jest absolutny dramat. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Pokaż mi to jeszcze raz.
Arcydzieło. Piękne. O, to już. Okej, lepsze brązowe włosy niż czarne i lepsze niebieskie oczy niż brązowe. Czyli najlepiej jakby dziecko z kolorów wyglądało jak Uma. Czy to jest żart? Rude. To nie tu ma być rude. Co to za mały Peter Sims tu się urodził? <laughs> Nawet kolor oczu się zgadza. Dobra, przełykam kanapkę, bo tu poważna analiza teraz jest potrzebna. Myślę, myślę, myślę. Myślę Oliver. Myślę Róża? Nie, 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 myślę dalej i myślę bardziej Jason! Bo zarówno Jason, jak i jego brat Gabor mieli rude recesywne. Oczywiście jeśli chodzi o jakiekolwiek recesywne geny, to mówimy tutaj o czystej wersji otoczenia, tak? W Maxisowej tego nie będzie. Tak, więc to musiał spaść recesywny jeszcze cały czas od Jasona i Gabe'a. Czyli to jest jakby ten sam gen, co ma Demi. To ja nie chcę. Znaczy, <laughs> chcę rude dziecko, ale nie w tej rodzinie akurat może. Teraz będzie drugie mieszanie, które zupełnie oleję. Drugie też wyszło rude. Teraz w sumie mniej mi już zależy na płci konkretnej tego dziecka, tylko bardziej, żeby nie były czarne włosy i brązowe oczy. Ani rude włosy. Chłopak, czarne włosy, niebieskie oczy. Brzmi spoko, ale jak sobie pomyślę, ile jest jeszcze czarnych włosów wśród simów, którzy całkiem niedługo będą się rozmnażać, czyli Bazyl, Rockwell, Oxalis, to wolałabym nie. Uma jest wygenerowaną simką, więc raczej nie ma możliwości, że ona ma inne geny niż pokazuje, bo to jest problem po prostu simów, którzy zostali stworzeni przez twórców. Twórcy po prostu przy tworzeniu niektórych simów stwierdzili, nie, on jednak będzie miał rude włosy. I po prostu zmienili se wygląd i już w dupie tam z genetyką, nie? Chociaż też jest tak, że niektórzy mają w ogóle inny kolor włosów, inny kolor brwi i jeszcze inny kolor w genach. Na przykład Synjin Kuderk, ten, którego Sehio nazywa Szymon. On w polskiej wersji nazywa się e, Sławomir Kołderko chyba, czy jakoś tak. No to on ma brązowe włosy, czarne brwi i blond w genach. Więc część tego to pewnie po prostu robienie sobie jaj. Dobra, jednak są brązowe. Tylko że to jest dziewczynka, ale już mieszam któryś raz, już mi się trochę nie chce. No mam spory dylemat, jeśli chodzi o imię. Czy dziewczynka może mieć na imię Bentley? Tak jak samochód, ale jednocześnie jest to też imię nawiązujące do przyrody. Bo chłopak to tam bez problemu by był Bentley i tak się zastanawiam, czy dziewczynie jak dam imię Bentley, też to będzie okej. Um, większość imion może w zasadzie działać na kogokolwiek tak naprawdę. Wydaje mi się, że będzie to całkiem urocze, jak ona będzie miała na imię Bentley.
Bo jeśli nie to, to więcej imion takich z pogranicza już nie wymyślę i nazwałabym ją po prostu Emily. Takim najzwyczajniejszym imieniem, które mi gdzieś tam pierwsze wpadło. Bentley Greenman. A niech będzie. A, no i Uma akurat ma wolny weekend. No ma jeszcze do wybrania też dni wolne, ale, ale nawet jakoś specjalnie się nad tym nie zastanawiałam, a tak wypadło. Ojciec też z automatu powinien dostawać jakieś dni wolne. W momencie, kiedy dostaje, nie wiem, wspomnienie, że urodziło mu się dziecko, gra powinna po prostu generować mu jeden lub dwa dni wolne, które może sobie wziąć. E, no bo kurde, chyba normalne, że ojciec też sobie może wziąć wolne w pracy, jak mu się dziecko urodziło. A co tutaj tak świeci? Co tu tak migocze? Dziwna sprawa. Uma jest radioaktywna. Zaraz będzie osiemnasta, ale dziecko um, postarzymy. No ona tak około czternastej to dziecko urodziła, więc e, jutro tak coś koło południa, nie? Okej. A, jak awansior, to możemy drugą łazienkę sobie umeblować. No co? <laughs> No tak. <gasps> Myśli o dziecku! O nie, o nie, moja wnuczka! Tylnym wejściem gdzieś ta strażaczka. Jaki był plan na Fabiana właściwie? Czy to, że on pracuje w policji, to już miało być docelowe? Em, bo widzę, że on się najbardziej sportem interesuje, ale też jedzeniem, pracą, pogodą, modą. Jego pragnienie życiowe to poszukiwacz przygód znowu. Nie, też to nie idzie w parze z jego zainteresowaniami, więc ja kompletnie nie pamiętam, jak to miało być z nim. No on bardzo jest w ogóle sportowy, więc praca w policji ma u niego sens, w sensie no po prostu to jest praca, w której dobrze jest trzymać formę jakoś tam, więc yy, można to spokojnie pogodzić jakoś, połączyć. No i on y, przestępczością to tak średnio, dosłownie średnio się interesuje, więc może po prostu jest w tej robocie bardziej dla adrenaliny i um, ruszania się. <laughs> Więc może zostawię po prostu jak jest i niech on pracuje w tej policji. Będę klikać mu na te karty, chociaż już jedną dzisiaj zignorowałam, ale nieważne. I jeśli gra po prostu zdecyduje, że coś się ma zmienić, to coś się zmieni. W sporcie go teraz zatrudniać, jak on ma trzydzieści dwa lata, to jakoś tak dziwnie. Zazwyczaj to już się jest na sportowej emeryturze w tym wieku. Hej, Nicole.
Susu.
Jezu. <laughs> Zawału dostanę przez tych ludzi. To był rodzinny pocałunek w policzek, bo oni są szwagrami dla siebie teraz. Więc mają tylko to dostępne, no ale... No ale oni kiedyś tam ten, no nie? Więc już mam takie, a, jakieś uczucia wracają, co jest? Otóż nie. A, Jezus Maria, czwarta już jest. Zapomniałam o tym dzieciaku, dobra. Już nawet nie zmienia jej tej, jej, jej tej pieluszki. E, I nawet już tortu nie będę chyba. To lepiej chyba manipulator na to działa.
Age and time. Grow up baby. Bardzo bym prosiła, żeby to zadziałało. Oki. O Boże, wygląda jak Fabian. No bez kitu, znowu klasyk, czyli kolory po jednym rodzicu, morda po drugim. Nie wytrzymię. No to nie ma w takim razie szansy, że te dzieci będą takie same z twarzy. O, ale na szczęście nie ma jednego punktu uprzejmości, nie sprawdziłam tego wcześniej. O, jest takim klasycznym dosyć rakiem w sumie, więc pewnie będzie miała założenie rodziny. Chociaż nie. Nie, bo jest bardziej na lekkoduszność, więc to nie jest taki typowy rak. Jeszcze się mieści w raku, ale już jest troszeczkę inaczej. Pewnie bogactwo będzie miała, a może drugorzędną założenie rodziny, zobaczymy. No, jeśli nie wzięła chociaż brwi od Umy, czego na razie nie wiem, to jest po prostu sto procent Fabian, niesamowite, te oczy zapadnięte. Czy Megan dałaby radę jeszcze dzieciaka nauczyć chodzić, ale mogą się w sumie zamienić z Umą. Tylko Uma jest bardziej zmęczona. Megan ma też na dziesiątą, a Uma też już jutro idzie i ma na czwartą, więc myślę, że Megan powinna ją nauczyć. E, I można to zrobić już teraz. Oliver mógłby jej podać... O, oczywiście pizzę mamy, mądre mleko. Trochę uszczęśliwimy babcię, bo było z nią tak sobie. No, przemęczy się, trochę plecy na tym ucierpią, ale nauczone i z głowy. Straleczka też się prawie nauczyła. Czy Uma to w ogóle może dzisiaj do pracy iść? Oliver ma wolne, więc może spokojnie iść. Chyba pora na sraleczka. Niech Fabian ją nauczy ostatecznie. A, no tak, robienie dziecka się nie liczyło do A C R-owego barabara. Uma wysłała dziecko na drzemkę i sama poszła też na drzemkę. Jak dziecko się obudzi, to ona może też. Tak by było idealnie. No Megan zdecydowanie już poprawiła swoją sytuację. Jeszcze dostała teraz awans, który bardzo chciała, na dziewiąty poziom. Mm, I myślę, że no to jest akurat moment, w którym ona mogłaby przejść na emeryturę. Co prawda w medycynie to często ludzie pracują do usranej śmierci dosłownie. Chyba odpuszczę, w sensie nie, nie będę chyba jej dawać już na ten ostatni poziom. Niech trochę sobie odpocznie na starość. Zwłaszcza, że jej już jakoś super dużo czasu nie zostało, przez to, że miała właśnie taki niski wskaźnik. Może teraz jeszcze nie, ale w następnej turze myślę, że już na emeryturę ją wyślę. Teraz to, no, to już jest ostatni dzień. Zawsze chcę, żeby na nowym stanowisku jeszcze chociaż raz poszli do pracy, bo głupio tak awansować i potem nie robić w ogóle tej roboty. A, stać nas na samochodziki. Skończyliśmy na policyjnym, bo nie widzę komornika, więc komornika sobie teraz kupimy. I może kupimy sobie jeszcze to. On co prawda wygląda identycznie jak ten zielony, ale nie szkodzi. Jak wszystko to wszystko. I jeszcze kupimy se taki i jeszcze ambulans.
I zostaną nam trzy. Z czego jeden zmieści się jeszcze tu. Jakoś będzie dało się to ułożyć, a jeszcze dwa będą musiały być gdzie indziej. Jeszcze jedną półkę tutaj dostawić to raczej nie da rady. E, albo to będzie się jakoś tam przetapiać przez siebie, albo będzie po prostu głupio wyglądać. E, więc część może do gabinetu po prostu wstawię. I się zastanowię, które konkretnie będą w gabinecie. Może na przykład limuzyna, takie, takie te bardziej wyjątkowe. O, Fabian wyrobił sobie już jeden dzień wolny, ale od początku grania tutaj jeszcze nie awansował ani razu. W piątek miał wolne, ale no i tak, już trzeci dzień poszedł do pracy. No, zobaczymy, może jeszcze się trafi, bo on by bardzo chciał. A, no i okej. Może nauczymy trochę tego dzieciaka mówić, może niech Megan kawałek tego zrobi. Pies się zastanawia, co to za dziwny zwierzak w tej klatce. Dobra, idziemy do N. Zobaczyć, co jej się urodzi. To jest na pewno ten sam schemat twarzy, jak mu się tak przyjrzę. A, Peter ma w ogóle oczywiście zepsute te e, pragnienia. One tam są, tylko ich nie widać. Chwila, moment. Ja rodziną Nowa Martin już grałam i Jasper jeszcze żyje. Tą rodziną jeszcze nie grałam w tej turze, chyba że kurde grałam i nie zaznaczyłam. <laughs> Dobra, mam zaznaczone, kiedy był college, więc mogę sobie to policzyć. No nie, ja już grałam nimi w tej turze. Co za debil, nie zaznaczyła głupia. Bo jeśli tura jest zagrana tutaj, to college był dla N dziewięć dni temu. Więc idealnie się zgadza, że dziewięć dni akurat minęło, odkąd miała trzydzieści osiem dni do bycia staruszką, bo ma teraz dwadzieścia dziewięć. Kurde, ale bym... A, ale bym zrobiła numer. <laughs> Ej, no to w takim razie nie, nie ten, nie, nie robimy tego dziecka jeszcze. To dopiero w następnej turze to wszystko będzie. No właśnie tak mi się coś wydawało, że ja dosyć niedawno nimi grałam. Ja chyba na samym początku tej tury nimi grałam. Jak dobrze, że ja sobie zaznaczam czasami różne rzeczy i mogę potem po, po prostu zrobić kalkulację w razie gdybym czegoś nie zaznaczyła, coś mi się pomyliło. To dobrze, że po tej Rubie też to jakoś tak ogarnęłam, że ona jest młodsza od Jaspera i oni są na dosyć podobnym poziomie szczęścia, więc miałoby więcej sensu, żeby to on pierwszy odszedł. Oni prawdopodobnie umrą w jednej turze, tylko on po prostu najpierw, więc też dobrze by było pamiętać, żeby Nowa Martinami najpierw zagrać. Ale w takim razie w tym momencie została mi rodzina Ray, Bradley Galena i Tew. To zagram Gorgią. Tam dosyć szybko to przeleci, nie wiem, czy dzieciak nie będzie nastolatkiem się stawał, ale nadal, więc to jest dobra rodzina, żeby połączyć z tamtymi Greenmanami. Po pierwsze, oni są bardzo blisko spokrewnieni, a po drugie, no jak tam musiałam hodować dzieciaka, to tutaj dobrze, żeby było coś tam szybko. Czy Craig będzie umierał? Chyba tak. A nie, dzieciak też taki mały jest. Kurde, ja myślałam, że jest większy. No dobrze. No to jak bez urodzin, to jeszcze szybciej pójdzie. Jeszcze też żadnego weekendu nie będzie po drodze. No sorry Pierce, ale musisz odstąpić te płatki synowi, bo on bardzo chce zjeść, zjeść dzisiaj płatki.
To jest prawdopodobnie jego ulubiona potrawa. A, Pierce ma dzisiaj wolne. I chce nauczyć dzieciaka odrabiać lekcje, więc sobie spokojnie to zrobimy. A, ja tutaj mam zablokowaną szkołę prywatną, bo się zastanawiałam, czy im tutaj tego nie zrobić. Ja w ogóle edytowałam tego moda na szkołę prywatną, żeby była płatna. Oryginalnie w tym modzie codziennie o szóstej rano, znaczy w dni szkolne, jest zabierane sto simoleonów na każde dziecko, które chodzi do szkoły prywatnej. Ja zmieniłam to tak, że zabiera trzysta zamiast stu, bo stwierdziłam, że jest to za tanie. Było to bardzo łatwe do zrobienia, po prostu trzeba było otworzyć to w Simpe i dosłownie jedną wartość zmienić. Ale Georgia nie ma tutaj takich ambicji. Dzieciak tym bardziej, bo dzieci takie małe to raczej nie, nie chcą do szkoły prywatnej chodzić, w sensie obojętne im to zupełnie jest, nie, nie ma w ogóle takiego pragnienia. Um, nastolatki dopiero jak są, jak mają bogactwo albo zdobywanie wiedzy, to, to już zdecydowanie szybciej. Także nie wiem, tutaj to, to jest taka ambicja Pierce'a zasadniczo. Um, może się zdecydujemy, może nie. Na razie mu to trzymam. Przede wszystkim zajmijmy się tym odrabianiem lekcji na razie, a potem zobaczymy. Trzy ogórki od Jacka, bardzo proszę. A, no oczywiście, zostawić ich samych w domu. O, Georgia może być teraz nauczycielką Kelvina tak naprawdę. Więc może ona nie chce go wysyłać do szkoły prywatnej, gdzie nie będzie miała kontroli nad tym, co się dzieje. Teraz prawdopodobnie jest w tej samej szkole, w której on się uczy. I jest wszystko fajnie. Dobra, Pierce, musisz się zająć dzieciakiem, graj z nim w łapki, żeby się wyzabawował, a potem zadania domowe. O, sport, no tak. No halo! Proszę nie przerywać. No.
Orjanskaya! Shim shim.
<laughs> Jezus. Uwielbiam po prostu to, jak oni yy, machają do siebie tak serdecznie. O, żeńskaja! A potem policzkują się. Po prostu. I potem ten drugi też odmachuje jeszcze. Zip, zip. Nie, nie wiem.
Bidden? Eh?
Piękna jest ta relacja. Dlaczego zablokowałam Craigowi, żeby zobaczyć ducha? Skoro tak, to możemy iść na cmentarz. Tylko nie wiem, ile czasu to zajmie, zanim jakieś duchy wyjdą. I tam większość grobów oczywiście poznikała sobie. No, to trzeba by było na tej parceli publicznej być e, z dobę. Chyba, żeby te duchy faktycznie wyszły. Bo one tyle czasu mniej więcej potrzebują e, od śmierci. Jakby co najmniej dwadzieścia cztery godziny muszą minąć, żeby w ogóle duch wyszedł. O Jezu, jaki rząd! Nie można przejechać, bo groby stoją. <laughs> Tu zostali ludzie pochowani. Pogódźcie się z tym. Tu się nie jeździ. O! Morgan!
No siema. A ja już wyjęłam moda, żeby może przywołać duchy. Ale tego tutaj nie ma, to inseminator, inseminator by musiał być. A jego sobie tu nie przywołam, bo nie mam dostępu do y, trybu kupowania. Ale dobrze, może idź gdzieś tutaj, żeby ten Morgan cię wystraszył. Na parceli publicznej raczej nie można zginąć, więc y, nie, nie, nie może umrzeć ze strachu raczej. Jakby miał faktycznie umrzeć, to po prostu mnie wyśle na parcelę domową automatycznie. Już nie widzę tego ducha. Dobra, zmęczony jesteś, wracaj do domu, zanim się tutaj zsikasz. Ale można by było popróbować. Możemy jutro też pójść, tak najlepiej zaraz po siódmej, jak się ściemni. Craig po prostu chce się dowiedzieć, co go czeka zaraz. Co? Dlaczego to zniknęło? Nie mogę tego w ogóle złapać. No pięknie to wygląda. O Jezu, ta dychrająca znowu przyszła. No siema, nie chce mnie ktoś przestraszyć. Aha, Craig staje się sławny, a on chciał tylko ducha zobaczyć. Jeszcze czarownicy tu brakowało. Ojej, ma drugą twarz. Więc jest bardzo ładna. Wygląda jak Kaylin Spycyk trochę, bo ma te same kolory i jest dobrą wróżką. <laughs> I nazywa się Anna Young. Ania Młoda. No i jeszcze szarlatan oczywiście. A ducha ani jednego. Craig, czy ty znowu jesteś niemiły dla kogoś? No, co ci Cyrkon zrobił? No doprawdy. Hej, Parsley. O, tu jest Georgia, możesz sobie ją opłakiwać. Może wyjdzie cię odwiedzić. No, tym razem nie ma żadnego ducha, nic nie chce wyjść. O, Kelvin przyprowadził Silasa. O, to jest właśnie Synjin Kuderk. No, czarne brwi, brązowe włosy, a jednak blondas. O, Pierce przyniósł grypę. Świetnie. No, Craig jeszcze przeżył tę turę, jak widać. Ale na cmentarz ciągle chodzi. Kiedyś może uporządkuję te groby. Kiedyś, może, nie wiem. O, dobra, powychodziło więcej duchów teraz. Hej, Julka. Hej, Gorgia. O Boże. Craig po prostu, po prostu zawsze. On nawet nie jest złośliwy, on ma cztery punkty uprzejmości. A on cały czas jest niemiły dla wszystkich, nie wiem. Duchy się chyba pochowały już, hehe. <laughs> No już się dawno pochowały, dlatego są duchami. No dobrze, w następnej turze będziemy chyba próbować dalej z tym duchem, mimo że jemu chyba jeden dzień został, więc nawet nie wiem, czy jeszcze będzie miał szansę. Uma niestety ma już z nim oficjalnie przesrane i jak tylko ją gdzieś zobaczy, to będzie ją popychał. Paluchem prosto w cyc. Allegra właśnie się poznała ze złą wiedźmą i prawi jej komplementy. Hmm. O, no i już zarażona. Żarty się skończyły. O, tutaj w ogóle jest ym, taki troszkę zepsuty slot.
Dobra, zadziałało. Nie ma problemu, postawimy nowe. Możemy uznać, że się zepsuło. Georgia wyzdrowiała, Pierce zaraz pewnie też. No, z tym szybszym yy, kalkulowaniem choroby zazwyczaj jest tak, że szybko się leczą, ale czasami jest tak, że szybko też im się pogarsza. Szczególnie jeśli chodzi o przeziębienie, bo y, dużo częściej się zdarza, że rzeczywiście zapalenia płuc zostają. Oczywiście jak się ma fiksa w ogóle na to. I to będzie tyle na dzisiaj. Jest sobota, a Kelvin już od rana siedzi w lekcjach. No i wyszło na to, że na następny raz został mi tylko Tew i Bradlena, albo Bralena, już sa- sama nie pamiętam, które wolę. Dobrze, że uchroniłam się przed pomyłką, jeśli chodzi o N, bo to by mogło stworzyć pewne dysproporcje. To by sprawiło, że Ruby byłaby nagle o rok starsza od Jaspera. I miałabym w pewnym momencie pewnie takie coś tu poszło nie tak. Bo między N i Tew i Jackiem trudno byłoby mi zauważyć zmienioną różnicę wieku, bo ona nadal byłaby od nich sporo młodsza, tylko po prostu mniej młodsza, a ja nie pamiętam, jaka jest dokładnie różnica wie- wieku między nimi. Jestem trochę zawiedziona Bentley, muszę przyznać. Mam nadzieję, że mimo wszystko wyjdzie z niej jakaś ciekawa, fajna simka, mimo calusieńkiej mordy po Fabianie. No i miejmy nadzieję, że chociaż Peter przekaże trochę tego schematu twarzy, ale będę się chyba wzbraniać od dziecka, które ma dokładnie takie kolory jak on. Niech będzie rude, ale niech ma kolor oczu N. W sumie rude z szarymi oczami byłoby bardzo spoko. No to jak zwykle. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa! I've been thinking all night. I've seen the world, more things that you know that could ever be. My girl, you're the best that I've ever seen. So I've been thinking, all right, this is it. This is what we got, what it's gonna be. My girl, I say a prophecy.